W dzisiejszym odcinku powiemy sobie, jak matematyka pomaga stróżom prawa w łapaniu przestępców. Zapraszam na materiał. Załóżmy, że w jakimś mieście dochodzi do serii przestępstw. Policji udaje się ustalić, że jest to ten sam sprawca. Czy na podstawie samych lokalizacji można przewidzieć, gdzie będzie miało miejsce kolejne przestępstwo? Niestety nie jest to takie proste, gdyż mamy bardzo dużo zmiennych i niewiadomych. A co jakby się udało ustalić, gdzie mieszka nasz potencjalny przestępca? Tylko na podstawie lokalizacji dokonywanych przestępstw. Wydaje się to jeszcze bardziej irracjonalne, prawda? Ale z takiego właśnie założenia wyszedł doktor Kim Rosmo, jeden z kanadyjskich kryminologów, który postanowił opracować formułę, aby lepiej i skuteczniej namierzać przestępców, co dało podwaliny w profilowaniu geograficznym w kryminalistyce. Wyszedł on z założenia, że skoro mamy serię przestępstw, za które odpowiada jeden podejrzany, to z pewnością ta osoba nie może mieszkać zbyt blisko tych miejsc, ale również nie za daleko. W związku z tym można wytypować takie miejsce, które jest w odpowiedniej odległości od tych miejsc. Tak wygląda ta formuła. Wiem, że wygląda kosmicznie, ale nie tak kosmicznie jak wzór na obliczenie ulgi dla klasy średniej w Polskim Ładzie, prawda? I szybciej pójdzie nam rozszyfrowanie formuły Kima Rosmo niż podatków w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. P od I i J, czyli place, to współrzędne miejsca, gdzie prawdopodobnie mieszka nasz podejrzany. Nie, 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 nie ten odpowiedzialny za Polski Ład, tylko ten od złych uczynków. Kurde, cały czas wychodzi na to samo. No wiedzą Państwo, o kogo chodzi, prawda? Jeżeli naszą mapę podzielimy na obszary, to wartość I oznacza obszar poziomy, a J obszar pionowy. To jak wliczane jest to miejsce, mówi nam strona prawa równania. W pierwszym członie, w mianowniku, obliczamy dystans między dwoma miejscami przestępstwa. Odległość w poziomie na osi X oraz odległość w pionie na osi Y. Odległości muszą być wartościami dodatnimi, dlatego mamy wartość bezwzględną. Po zsumowaniu otrzymamy odległość, jakie dzieli te dwie lokalizacje. Co ważne, nie jest to odległość w linii prostej. Wracając do naszego wzoru, im większą liczbę otrzymamy w mianowniku, tym całość tej części równania będzie mniejsza, prawda? Tak samo jak położenie naszego poszukiwanego miejsca. Inaczej mówiąc, im mniejsza odległość między miejscami przestępstwa, tym prawdopodobieństwo, że potencjalny sprawca mieszka gdzieś w pobliżu, jest mniejsze. Pamiętajmy też, że przestępcy nie popełniają przestępstwa zbyt daleko od swego miejsca zamieszkania. I za tą część zdania odpowiada drugi człon naszego równania. Całość wygląda podobnie jak poprzednio, ale mamy tutaj dodatkową wartość w postaci buffer zone, czyli obszaru buforowego, który jest wartością stałą określoną dla konkretnych przestępstw.
Całość naszego równania wzajemnie się równoważy dla uzyskania lepszego efektu. Jeżeli dwa miejsca przestępstwa są blisko siebie, to prawdopodobieństwo, że sprawca mieszka w pobliżu, jest niewielkie, to już wiemy. Ale wzrasta ono, gdy będziemy oddalać się od miejsca przestępstwa, do punktu, kiedy znowu zacznie ono spadać. Za co odpowiada właśnie ta część równania. Górne części naszych ułamków możemy sobie pominąć, gdyż są to wartości, które odpowiednio balansują całe nasze równanie. To tak w dużym uproszczeniu. W ten sposób dokonywane są obliczenia dla każdych przestępstw, po czym następuje ich sumowanie, o czym informuje nas symbol sumy. W rezultacie otrzymamy mapę prawdopodobieństwa, która wygląda mniej więcej tak. Wzór ten powstał w latach dziewięćdziesiątych i pomógł w uchwyceniu wielu przestępców. Przy dzisiejszych komputerach i ich możliwościach takie analizy można wykonać dosłownie w kilka sekund. Do tego dochodzą informacje z B T S-ów, monitoringu, więc powinno być jeszcze łatwiej, prawda? No właśnie, a co z przestępstwami, które nie mają lokalizacji, czyli te, w których wykorzystuje się internet? Wyobraźmy sobie oto taką grupkę osób, które są w relacji ze sobą. Jak można uzyskać takie informacje? Poprzez media społecznościowe, przelewy bankowe, wykonane telefony, wysłane maile, monitoring. Możliwości naprawdę jest mnóstwo. Każdy nasz ruch, każda nasza aktywność zostawia w dzisiejszych czasach ślad. Niech pojedyncza kreska obrazuje, które osoby są ze sobą w relacji. Co możemy wywnioskować z takiej sieci połączeń? Teoretycznie wszystko. To, co pierwsze rzuca się w oczy, to to chyba, że mamy trzy grupki osób. To mogą być różne grupy dyskusyjne, znajomi z pracy, rodziny mafijne, dosłownie wszystko. Mam proste pytanie do Państwa. Załóżmy, że ktoś z tej grupy rozpuścił jakąś plotkę, która dotarła do wszystkich osób. Którą osobę wezwaliby Państwo na przesłuchanie, aby złapać trop w ustaleniu źródła tego fake newsa? Jeżeli wytypowali Państwo tą osobę w środku, to rolę W jedenaście mają Państwo w kieszeni. Skoro wszyscy znają tą plotkę, to musiała ona przejść przez tą osobę w środku. I to ta osoba przekazała ją dalej. Łatwo też ustalić jest, kto jest łącznikiem w danych grupach, kto z kim się kontaktuje, które osoby są kluczowe w całej tej układance. A tak wyglądała sieć powiązań terrorystów z ataku z jedenastego września, jakie ustaliło F B I w swoim dochodzeniu, z podziałem na poszczególne samoloty biorące udział w ataku. W ten sposób przy pomocy grafów, które odwzorowują powiązania znajomości biznesowych, przelewów, kontaktów, pomagają organom ścigania walczyć z przestępczością każdego dnia. Ilość zmiennych i danych jest tak duża, że potrzeba naprawdę potężnych mocy obliczeniowych. Przykładem może być prognoza pogody. Człowiek jest w stanie bardzo dokładnie przewidzieć, jaka będzie pogoda na jutro, ale te obliczenia, jakie trzeba wykonać, potrwają cztery dni.
Więc przydatność takiej wiedzy jest zerowa. Dlatego cały czas mamy prognozy pogody, a nie pewność, czy po prostu pogoda na jutro. Na koniec coś krwistego? Niestety nie będzie to stek, a analiza krwi, której kształt kropli i jej wielkość jest w stanie powiedzieć, pod jakim kątem patrzał, czy osoba stała, czy nie i wiele innych przydatnych informacji w toku dochodzenia. Było wiele przypadków, że pojedyncze krople krwi rzucały całkowicie nowe światło na przebieg zdarzenia i pozwalało to ustalić jego przebieg. Jeżeli kogoś interesują takie tematy, to serdecznie polecam serial Wzór, po angielsku zwany jako Numbers, lub C S I, Kryminalne zagadki Miami, Las Vegas, Los Angeles. Jak widać, matematyka to królowa nauk, a w duecie z komputerami potrafi zdziałać cuda. Analiza D N A, odcisków palców, monitoringu, numerów rejestracyjnych, informacji z sieci, B T S, adresów I P. Jeżeli się podoba Państwu taka tematyka, to proszę o informację w komentarzach. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i do usłyszenia już niebawem.